Cześć, tu Snafi, witam na moim kanale po meczu z Burnley. A co o meczu? Zaraz się dowiecie. No to co? 3, 2, 1, zaczynamy! A więc <clears throat> odbył się mecz z Burnley. Mecz z 19 drużyną w tabeli. Mecz, który mógł się wydawać łatwym meczem. No jak się okazuje, przy formie naszej drużyny żaden mecz nie jest łatwy. Żaden mecz nie jest łatwy. Ale co? Do rzeczy. A więc ogólnie rzecz biorąc, ci, co się spodziewali, że od pierwszych minut siądziemy na Burnley, że będziemy na nich siedzieć, będziemy atakować, będziemy raz po raz to lewą, to prawą flanką robić wrzutki, podania. No to nie był ten mecz. To nie był ten mecz. Ci ludzie się na pewno zawiedli. Ci, dla których było ważne, żeby nieważne jaka zdobyć 3 punkty w tym meczu, mogą się czuć zadowoleni chyba. Ale czy tak do końca? Ogólnie rzecz biorąc, znowu ciężko, ciężko, wiecie, coś dobrego powiedzieć o naszym ataku. Jak na grę z drużyną z 19 miejsca? Mało, mało tego było. Ciut lepsza forma Casemiro. Bruno słaba forma. Mimo strzelonej bramki, pięknej bramki, piękne stanowienie świata, na pewno piękna bramka, ale ogólnie no to jego było mało w tym meczu, było mało jego ciekawych podań. No niewiele, niewiele. Był taki jakiś przygaszony w tym meczu tak naprawdę. No mówię, no strzał pierwsza klasa, ale tak ogólnie niewiele jego było jak na to, co potrafi i jak na to, że jest kapitanem naszego zespołu. A tak, no to cóż. Højlund nie miał zbyt wielu sytuacji w dzisiejszym meczu. Nie wiem, czy chociaż raz mógł strzelić, ale tam to było, przypominam, silne strzelenie Dalota wzdłuż linii bramkowej. No i to było tak silne, że no, rozminął się z tą piłką. No ale próbował, próbował. No ale ogólnie wszystko opierało się na walce. Nie ma jakiejś takiej czystej pozycji, żeby móc coś strzelić.
Także no odnosiłem wrażenie, że nawet po tej bramce na 1-0, ja wiem, że to była bramka do szatni, ale w drugiej połowie nie wyszliśmy, żeby za wszelką cenę podwyższyć stan w wyniku na 2-0, żeby grać pewniej. Skupiliśmy się na niepopełnianiu błędów, na monolicie. No i co, no, osobą, którą można wyróżnić i to naprawdę wyróżnić w tym meczu, to jest John Evans. John Evans, pierwszy mecz w Manchester United od powrotu po 8 latach w podstawowym czasie. Zaznaczam w podstawowym czasie, bo ja wiem, że on tam wszedł później, wszedł z ławki z Arsenalem i grał, ale w podstawowym składzie pierwszego meczu i to w dodatku mecz 200. Naprawdę, no żałowałem, że nie uznali mu tej bramki, że tam był ten spalony, no ale był spalony, tam było widać, no mógł absorbować zawodnik, czyli Højlund, bramkarza drużyny przeciwnej i mu przeszkadzać, więc no chyba słusznie to nieuznane, no ale mówię, pech, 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 bo zawsze coś, a bramka naprawdę bardzo, bardzo fajna. Także zrobił to, co potrafi, z główki uderzył ładnie, no ale no trudno, trudno, nie udało się, nie uznali, ale popisał się za to fantastyczną asystą, fantastycznym przerzutem do Bruno Fernandesa, który, jak już mówiłem wcześniej, uderzył, no klasa światowa, z powietrza, z pierwszej piłki na bramkę. Także no bardzo, bardzo fajna akcja. Później drugą taką też zrobił, tylko wtedy był tam spalony, ale też zrobił przepiękny przerzut. Także on to wciąż ma, wciąż to ma, wciąż to potrafi. 35 lat i wiecie, nie odstaje tym młodym. No, jak to świadczy? Jak to <laughs> świadczy o tej drużynie? No, jak to ludzie świadczy o takich młodszych zawodnikach jak przykładowo Scott McTominay, który we wczorajszym meczu no padakę grał, można powiedzieć. No niczym się szczególnie nie wyróżnił w tym meczu, nie pomógł drużynie za wiele, no. Także no, jak to świadczy? A Evans, no myślę, słusznie został wybrany zawodnikiem meczu, bo w obronie pewny, spokojny, grał na doświadczeniu, nie wykonywał nerwowych ruchów. Co jeszcze? Dyrygował kolegami, nie tylko w obronie, ale również w pomocy. Ustawiał ich. Wiele razy widziałem, jak tam ręką coś pokazywał jednemu, drugiemu. Także no, starał się nad tym wszystkim panować. I całkiem, całkiem nieźle mu to wyszło. Także no spisał się. Pewnie nie przypuszczał, że tak szybko wyjdzie w podstawowym składzie, gdyż był kupowany jako zawodnik do rotacji, do rywalizacji w drużynie. A to nagle okazało się, że musi wyjść w podstawowym składzie. No i nie zawiódł. No i nie zawiódł jak, ja wiem, kto jeszcze nie zawiódł w tym meczu?
Onana chyba wczoraj nie zawiódł. No Onana wczoraj nie zawiódł, podniósł się po tych szmatach ostatnimi czasy i nie zawiódł wczoraj w tym meczu, ale no pierwszoplanowa rola to chyba ten Evans, nie? I utrzymanie 0-0 w obronie, bo to też ważne, żeśmy bramki nie stracili. Także no, jeśli chodzi o dołu, licząc bramkarza i obronę, wyglądało to dobrze, wyglądało to ok. Ale jeśli chodzi już o pomoc i atak, no nie wiem, wszyscy byli skupieni na grze. Chyba takiej, żeby nie stracić bramki. Przede wszystkim, żeby nie stracić bramki, dopiero później, żeby coś strzelić. A jak już się udało coś strzelić, żeby broń Boże jakiegoś błędu nie popełnić. Wiele ryzyka w tym meczu wczoraj nie było. Tak ze strony naszego menadżera, jak i ze strony naszych zawodników, no bo zawodnicy jakoś nie podejmowali wielu prób grania 1 na 1. Tak samo nasz trener wiele zmian wczoraj nie zrobił, jedna bodajże wymuszona, bo Reguilon zgłosił jakieś tam drobne ukłucie chyba i został zmieniony przez notabene rekonwalescenta Varana. No i druga zmiana, no to <clears throat> już taka bardziej zmiana kosmetyczna z naszym nowym nabytkiem z Fiorentiny. Gdyż no on niewiele tam się pokazał tak naprawdę. No a więc wejście Amrabata no niewiele zmieniło, bo <clears throat> to była końcówka meczu, była bodajże 85 czy 6 minuta, plus czas doliczony 4 minuty, także no wiele tam się nie wykazał. No wykazał się faulem w samej końcówce i to by było na tyle. Także ogólnie rzecz biorąc, no co, prawego skrzydła nie było widać znowu dzisiaj. Trochę tam chodził po tym prawym Rashford, trochę na lewym, zmieniał się cały czas. Ogólnie rzecz biorąc, prawdopodobnie myślę, że no, jeśli dojdzie do zdrowia już Mason Mount, to on chyba będzie próbowany na prawym skrzydle, bo pamiętajmy, że w Chelsea też tam grał. <clears throat> Ale jak już mówiłem, to no trzeba na to poczekać, zobaczymy, no. Może coś jeszcze ten Hag wymyśli, no ale mi się wydaje, że tu już wiele nie ma co do wymyślenia, także no albo może grać Pellistri, albo może być próbowany Mason Mount właśnie. Także no cóż, już mówiłem, że Casemiro lekko trochę się podniósł, trochę lepiej wyglądał, jeśli chodzi o tą swoją grę w obronie niż w meczach poprzednich. Co prawda bramki wczoraj nie strzelił, ale przynajmniej bramki żeśmy nie stracili.
Scott McTominay już mówiłem, no nie ma tak za bardzo, mówię, Bruno poniżej swoich oczekiwań dalej. Mimo strzelonej bramki poniżej oczekiwań, no bo ja wiem, strzelił bramkę, ważna bramka, zwycięska bramka, ale gdyby tej bramki nie było, to co dobrego można powiedzieć? Co dobrego można powiedzieć we wczorajszym meczu o Bruno? No od takiego zawodnika i od takiego, że tak by się powiedziało, kapitana wymaga się znacznie, znacznie więcej. No i ja tego osobiście oczekuję. No Højlund nie miał zbyt wielu sytuacji, dużo walczył wręcz, że tam się przepychał, no ale nie miał takich czystych sytuacji, nikt nie wypracował sytuacji, że mógł strzelić tą bramkę. Także, no cóż, Dalot wczoraj zachował się dość odpowiedzialnie, nie grał ryzykownie, szybko dostał żółtą kartkę i z tą żółtą kartką grał resztę meczu, no i drugie żółte całe szczęście nie dostał. No i mówię, no cała drużyna nastawiła się przede wszystkim na to, żeby bramki nie stracić. I jak już objęliśmy to 1-0, żeby przynajmniej to 1-0 dowieść do końca. No takie odniosłem wrażenie. No nie podoba nam się to wszystkim, wiem, nam się to wszystkim nie podoba, bo taka drużyna jak Manchester no musi strzelać bramki, tak? Więcej bramek, musi dążyć do strzelenia tych bramek. To jest wielki klub, tak? Z wielką marką na świecie. No ale wiecie, no, od czegoś trzeba zacząć, od czegoś trzeba zacząć, a w tym momencie to chyba, no widzicie, no, musimy zacząć od tego, żeby tych bramek nie tracić, a dopiero później, żeby strzelać ich jak najwięcej. No tak to z tego wynika. Także no zobaczymy. Teraz mamy mecz pucharowy, no mam nadzieję, że zagra kilku zawodników młodych, bo na przykład wczoraj, co jeszcze o tym nie wspomniałem, dość pozytywnie dla mnie zagrał Hannibal. Może nie miał jakichś tam sytuacji strzeleckich, ale miał kilka fajnych zagrań. Był szybki, był dynamiczny, wniósł sporo ożywienia w naszą drugą linię w przeciwieństwie do Scotta McTominaya. Ten był wszędzie i wszędzie, wszędzie biegał. Także no, to chyba trzeba przyznać na plus i bardzo chętnie bym go zobaczył w następnym meczu. Gdyż jak mówiłem, no przynajmniej było dużo ożywienia, dużo ochoty do gry przejawiał, chciał tą piłkę dostawać. Nie zawsze tą piłkę dostawał od Bruno czy od Casemiro, ale często wychodził na pozycję, często pokazywał, że tą piłkę chce. Także <clears throat> tutaj akurat dla niego też plusik. Także mówiłem, no mecz Crystal Palace pucharowy we wtorek bodajże o 20. Także zobaczymy, co tam się do tego meczu jaśni w związku z kontuzjami. Czy ktoś może jeszcze wróci, czy nie wróci. No to zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może zagrają, no nie wiem, kto zagra w tym meczu. No może Varane zagra od pierwszej minuty, żeby się już ograć. No nie wiem, może Mount wróci i będzie mógł wejść na tą prawą stronę. No nie wiem, zobaczymy. Nie ma co tutaj mówić, jak nie jesteśmy w środku drużyny, no i nie wiemy, co tam się dzieje. Także no, zaczynamy od no, tego trochę chyba widać poziomu właśnie takiego, żeby po pierwsze bramek nie tracić, a nawet te mecze przepychać 1-0. A myślę dopiero później z biegiem, no będzie można wtedy myśleć coś o zdobywaniu większej ilości bramek. Chociaż ja mówię, no dziwnie na to się patrzy, no ale takie są w tym momencie realia, no i tego trzeba, no trzeba to zaakceptować chyba, no po prostu i tyle, no. Jeśli będą punkty zdobywać regularnie, to z czasem samoistnie też pewnie będzie więcej pewności siebie w grze i będzie więcej ryzyka, więcej grania na podwyższenie wyniku. Tak mi się przynajmniej prywatnie wydaje, ale mogę też mówić głupoty. No i cóż, no, jeśli wam się podobało, zalajkujcie, zasubskrybujcie, napiszcie jakiś komentarzyk, byle kulturalny był ten komentarzyk, kulturalny, powtarzam jeszcze raz. No i co? Do następnego meczu, trzymajcie się, na razie, hej!